To nie jest pojazd ani baza z Gwiezdnych Wojen, a bardzo ważny element rosyjskiej obrony przeciwbalistycznej. To, co teraz widzisz, to wielofunkcyjna stacja radarowa Don dwa N. Błogosławię wszystkich patronów. Należąca do systemu obrony przeciwrakietowej A sto trzydzieści pięć Amur. Sam system Amur był projektowany w czasie zimnej wojny w celu zabezpieczenia radzieckiej stolicy przed ewentualnym atakiem nuklearnym. Don dwa N przypomina gigantyczną betonową piramidę, w której każda ze ścian uzbrojona jest w potężne anteny, zdolne do wykrywania i śledzenia pocisków balistycznych oddalonych nawet o trzy tysiące siedemset kilometrów. Dzięki temu radar był w stanie kontrolować przestrzeń powietrzną z każdej strony. Każda z tych anten była sterowana przez radziecki superkomputer Elbrus dwa, który no w tamtych czasach był prawdziwą bestią i był w stanie obliczyć miliony operacji na sekundę. Choć obiekt ten powstał w latach siedemdziesiątych, to do dziś dzień jest on aktywnie użytkowany. A poza tym jego kształt był inspiracją dla bazy Skynetu z serii Terminator. Pojawił się w zmniejszonej wersji jako baza naukowców w serii gier Stalker. I zinfiltrować ją możecie również w grze Call of Duty Black Ops Cold War. Fajna taka piramida, nie?